Czy on jest po terminie?
Mm.
Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Dzisiaj jesteśmy z Agatą razem.
Cześć!
I ja wyjątkowo nie na kanale Beauty, ale mam rękawiczki, dlatego że jeszcze jak to nagrywamy, to Agata nie widziała moich paznokci z Indii. I jeżeli chcecie zobaczyć, bo już ten film wyszedł, wy już możecie zobaczyć reakcję.
Trzeba nie mieć mózgu, no, żeby nie pomyśleć. Przecież to jest bulwersujące strasznie. To jest... Nigdy nie może być dobrze, naprawdę?
Ale jakby my jak to nagrywamy jeszcze nie, nie widać, więc muszę się tu grzać.
Oj tam, oj tam. Na pewno jest ci super komfortowo.
Ale w zasadzie zaproponowałaś też rozwiązanie rękawiczek takich lateksowych, więc jest też opcja do przemyślenia na kolejne nasze filmy.
Tak jest.
W każdym razie dzisiaj, słuchajcie, będziemy robiły test różnych smaków Snickersów. Nie wiem, czy ty masz też tak jak ja, że ja myślałam, że Snickers jest jakby jeden.
Na pewno wiem, że są dwa, bo był jakiś Snickers i Snickers.
No i mamy to Snickers.
<laughs> Snickers Crunchy. Ale Snickers to jeden z moich ulubionych batoników.
Moich też. Ja uwielbiam w ogóle orzeszki ziemne i karmel z orzesz...
Mhm. Ja tak samo.
O Jezus, pycha.
<laughs>
Ja mam coś takiego, że KitKaty na przykład mi się mega kojarzą z takimi różnymi smakami, żeby tak, aż jestem taka komfortowo się czuję z KitKatami, że mam takie, a dobra, może być matcha z bitą śmietaną, coś tam.
Mhm.
Oh my god.
Co tam jest? Na pewno nie jest to tylko czekolada, ale ma taki kwaśny zapach. A ze Snickersami właśnie boję się, że ja nie będę miała w ogóle pojęcia, ale mamy też karę dla przegranej, więc czy jesteś gotowa?
Tak.
Ja w ogóle nie, ale zacznijmy, bo jestem bardzo ciekawa, co jest w tych Snickersach. Więc runda numer pierwsza. Ty, to wygląda jak, jak zwykły Snickers, nie? A jest...
A możemy wąchać?
Tak, będziesz też jadła. A jest tam zwykły Snickers? Tak dla podpuchy?
Jeden mo- albo maksymalnie dwa mogą przypominać klasyczny, ale to nie są klasyczne.
Ty. Ej, on pachnie czymś.
Pachnie czymś i też zastanawiam się, czym to pachnie.
A ja mam katar. <laughs> Idealnie mam katar.
Ja muszę wygrać. <laughs>
Aha. Mm.
Mm, orzeszki. Możemy strzelać?
Mhm, tylko nie, tylko nie mów.
Morela.
<laughs> Ale okej. Ja mam wrażenie, że to jest coś typu bourbon. Takie alkoholowe coś.
Mm, a nie, bo to mi smakuje, ja nie lubię słodyczy z alkoholem.
No dobra, no ja...
A na, a na wzrok można oceniać?
Tak, na wszystko.
Jak niucham teraz, to może faktycznie jakiś alkohol.
<laughs> Jesteś najlepszym testerem w tym odcinku. Sorry, ale po prostu mnie to tak rozprasza. Dobra, no ja obstawiam... <laughs> Co się dzieje?
Ej, ale ja zapomnę, ja muszę sobie to zapisywać, bo ja zapomnę.
Co zapisywać?
Z czym to było?
Czemu musisz zapisywać?
Bo zapomnę.
Dobra, no to ja uważam, że to jest jakiś typ alkoholu, jakiś coś właśnie whisky, bourbon.
A ja molela albo brzoskwinia.
No to Agata jest bliżej, bo wybrała owoc.
Owocowy? O kurde.
I to jest, moje drogie panie, marakuja.
<gasps> O!
Marakuja!
Ale y, Aga też była blisko, bo smak marakui najczęściej dodaje się do alkoholu, do jakichś pornstar martini albo
O no.
A to dlatego ci smakuje alkohol.
piwka.
Ej, no ale trochę Tak, no twoje kubki smakowe jednak lepiej, bo owocowe.
<laughs> Ale Marakuja. No teraz jak wiem, to smakuje mi to maro.
Ma... Snickers marakujowy? A mogę zobaczyć opakowanie? Ma Mousse de maracuja, sabor limitada.
O, faktycznie. Ej, ale nawet nie najgorsze.
Czyli snickersy są nawet marakujowe. No dobra, czyli jeden punkt dla ciebie. No w sensie byłaś bliżej.
Pół. Ja bym dała pół.
Pół, no dobra, no.
<clears throat> Sprawiedliwie pół.
Runda numer dwa.
O, jakiego dostałam dużego.
Mm. No właśnie widzę. Ej, jak ładnie wygląda w środku. Różni się, naprawdę są różne, różne snickersy, słuchajcie. O!
<laughs>
Ej, ale dziwny on jest.
Czekaj. Mm-mm.
Co? Mm, no dziwnie.
Mm, mm.
<laughs> Smakuje grzybami.
Jakie ty grzyby jesz?
On jest niedobry, on śmierdzi. <laughs> A tobie on smakuje?
Nie.
O! <laughs> No chciałam się upewnić, ty, bo on jest dziwny.
Bo czekaj. Mm.
Ja nawet nie wiem, czy on ma... Mm. Mm.
Mm.
Mm. Mm. No to chyba koleżanka zauważyłyśmy to samo.
Ja już nie chciałam nic mówić, bo myślałam, że nie zauważysz.
Mm. <laughs> Mm.
Mm.
Ja uważam, że to jest...
Trzy, cztery.
No, trzy...
Pistacja.
A.
<laughs>
Trzy, trzy, cztery, trzy. Myślałam, że odliczamy. Ja miałam wrażenie, że tam też jest pistacja, ale widziałam też tam migdała.
Ja widziałam pistację tylko.
Właśnie, bo jest coś zielonego, ale jest też migdał. I zastanawiam się, czy to nie jest...
O, faktycznie migdał.
No, no ja obstawiam, że to jest mis...
Bardzo.
Mi, mi, mis, miks o...
Misk.
A!
Misk!
Miks orzechów.
A ja, że nie wiem co, powiedziałam pistacja, więc niech będzie pistacja.
Okej, ja bym Agacie dała punkt, bo moim zdaniem to jest pistacja, ale nie znam tego <laughs> pierwszego słowa.
O!
I na obrazku też tutaj była pistacja.
Pistacja. A co to jest w ogóle za almond, pistachio? Dobra, no dwanaście procent almond, pistachio cztery procent.
No almond jest.
Ale jest niby pistacjowy. Co robimy z tym?
No,
Bo tu patrz, jest narysowany almond. A może kestar to jest migdał, a pista to jest pistacja?
to jest y, może migdałowo-pistacjowy.
Zobaczmy. E, e. To uwaga, smak szafronowa pistacja. Ej, bo to śmierdziało. I to wcale...
No śmierdziało.
Ja kocham pistację. I to nie smakowało jak...
Nie, w ogóle nie.
No widać było, że jest pistacja.
No było widać pistację, bo była zielona.
Po pół ja bym dała, bo ty powiedziałaś, że ci smakuje pistacją, więc użyłaś i później powiedziałaś, że miks orzechów.
Ale mega to jest słabe. Z szafronem w ogóle jeszcze wow.
W ogóle słabe, niedobre.
Kesar pista?
Nie polecam.
Zajebista.
Nie zajebista, nie polecamy.
Oj. O, czy to już?
Trzeba zamknąć oczy w tym.
O, czyli runda numer trzy. O nie, tylko ja mam rękawiczki, to nie będę wiedziała, gdzie jest ten.
Już z daleka. O, pachnie.
O Jezu, co on pachnie czymś, ale...
Pachnie.
Czekaj, no, um, <laughs> ja dupkę wołam.
<laughs> Dobrze, że nie moją.
Dobra. Hmm?
Co to za dźwięki? Mm. Mm. Ej, on jest dobry.
A można patrzeć?
Nie.
Czy w ogóle nie?
Właśnie tu do tego nie.
Mhm.
A ja bym zjadła go całego, definitywnie.
Mhm.
Chcesz zacząć pierwsza?
Nie.
Znaczy mi się wydaje, że sprawiedliwie jest pisać, bo wtedy ktoś nie, się nie zasugeruje. Chyba że sobie ufamy.
Ufam ci.
Ja uważam, że to jest coś z truskawką.
A ja, że z żurawiną. <clears throat> To chyba jednak będzie z truskawką.
O! Ty, no nie wiem, może żurawina, bo ma taki ciemny dosyć kolor. Ty, ja jestem cała...
Nie, no truskawką pachnie.
Tak?
Aga dostaje punkt, bo to jest truskawka.
Oh yeah!
To było takie zbyt banalne.
Wow. Zbyt banalne, no przepraszam. Ej, jaki ładny.
Morango. To chyba też jest jakaś hiszpańska, nie?
No, no, ej, ale to, był, to było pyszne. To jest jeden z moich e, takich faworytów.
No właśnie, ja nie lubię tej truskawkowej czekolady, może dlatego y, liczyłam na to, że to będzie coś innego.
Dla ciebie... A.
Tu się zastanawiam, czy zamkniecie oczy, bo nie sugeruję to jakoś mocno, ale ktoś może się zasugerować.
No, możemy zamknąć, tak.
Poczekaj, bo nie zamknęłam.
Ale z zewnątrz nic nie widać.
<laughs> Ale, ale od dupki strony było.
To tak jak ja wąchałam czekoladę i miałam takie, kurde, niczym mi nie pachnie.
Nie. O Jezu.
Co? <laughs> Ty, no mi pachnie po prostu czekoladą.
O. Mm.
Dziwne. Mm.
To jest pyszne.
Mhm. Mam dziwny strzał, ale tak mi po prostu smakuje.
To pachnie też trochę grzybem.
Nie, no właśnie mi w ogóle nie pachnie. Znaczy, po prostu nie pachnie, mi pachniał...
Smaczne, ale grzybowe. Ale smaczne. Mm, mm, mm. Dobra. Ja chyba będę strzelać. Ja myślę, że jest to orzech laskowy.
Ciekawe, bo ja właśnie strze- chciałam strzelić, że to jest to migdał.
Ja otworzyłam jedno oko.
<laughs> No dobra, to tak orzech laskowy, zastanawiam się, czy nie strzelić, że jeszcze ciemna czekolada, ale chyba nie, nie było to różnicy aż tak bardzo.
Czekolada mogłaby być jakaś inna, ale <clears throat> orzech laskowy ja strzelam.
No. Dobra, no właśnie, zobacz. Dobra, no ja migdał.
Aga ma punkt.
O nie! Ty masz jakiegoś skilla.
Migdał?
Faktycznie nie.
Snickers Almond, no jak cię tego. Ty, ale on był przepyszny. Jezu, patrz jakie wielkie kawałki!
No właśnie, wielki.
Oh!
Dlatego myślałam, że to orzech laskowy.
Czy wy to widzicie? Co ja migdałem?
Całe migdały.
Hmm. Wow.
Kurde, no jakbyśmy widziały, to byśmy wiedziały.
No, runda numer pięć.
On jest jakiś bardziej kwadratowy. No faktycznie, cały.
O, a ja mam cały, ja mam cały, no.
No ja też mam cały.
Co to, czy on...
Aga ma przełamanego.
A, <laughs> ja właśnie tak patrzę, że on jest taki cały, ale
<laughs>
Mm.
krzywy.
Miękki.
O.
Mm.
Mm. O, ale dziwne.
Dziwny i dobry. Mm.
<laughs> Co za... Mm. Ty, co to jest? Mm.
Ciągnie się.
Ej, chyba wiem. Mm. O, bardzo dobre, ale chyba wiem.
Ty wszystko wiesz.
Nic nie wiem, tylko to prawda, tutaj mocno czuć fistaszka.
On pachnie i smakuje orzeszkiem. Totalnie nic nie przychodzi mi do głowy, co to może być.
Możesz ty strzelić.
Mm, nie wiem. Mm. Dobra, strzelę podwójnie pinatowy.
Mhm. A, czyli że dwa te. Podwójna ilość orzeszków. No, ty otworzę oczy.
<laughs>
A ja strzelam, że to są płatki owsiane.
Ja to poczułam dopiero jak popatrzyłam, co tam w środku jest.
Bo ja miałam, znaczy obstawiałam tak.
Dopiero teraz między zębem mi tak...
Właśnie zobaczyłam, że nawet przegryzasz i mówię, jak kogoś nie poczusz tam są płatki.
No, no, ale nie czułam tego wcześniej, dopiero teraz.
Ja miałam coś takiego, że albo to jest, właśnie to, dowiedz mi się, czy to jest to.
Tak.
Ja miałam, że albo to są wiórki kokosowe, bo coś czułam, miałam takie, że pierwsze co ugryzłam, miałam wiórki kokosowe.
To mój był oszukany.
Obsmykam się?
Nie miałeś czekoladę na nosie?
O, bo przecież jak to twój był oszukany, jak gryziesz teraz płatek?
No, dopiero teraz.
<laughs> Tak, no przez cały, przez całego Snickersa nie miałeś ani jednego.
Na samym... Na, na samym końcu były.
<laughs> Ty, a tu są, a nie, są orzeszki, są orzeszki ziemne, ale ym, myślałam, że to wiórki kokosowe, tyle że nie było smaku kokosa.
Poka. Tak to widać.
I miałam takie, co jeszcze może być takie wiórkowe, ale no właśnie nie miało smaku.
Mm-mm. Mm-hmm. Bezsmakowe. E,
Oats, peanuts, caramel i soft nougat. Chcesz spróbować, jak smakuje z płatkami?
ale zjadam? Nie. Nie, bo już teraz sobie przegryzam te, które miałam między zębami. A one się tam skryły.
A widzisz, czyli nie było po prostu czuć, bo one się skryły między zębami.
One tam uciekły, tak?
<laughs>
Bo bały się, że wygram.
No tak, miały takie, o nie, nie.
A dają ci fory.
To prawda, twoje zęby dają mi fory. Możemy, pat- <laughs> możemy patrzeć?
Yy, tak.
Ej, ale on wygląda inaczej. Ma inne te swirlki, nie? To na górze.
Takie same.
Ja bym powiedziała, że ta czekolada inaczej wygląda, ale...
Teraz będzie double chocolate.
Może... Co to? No chyba w tej rundzie skuszę, bo...
Ja chyba mam pomysł.
Co to jest? Tak, że już?
Tak.
Jeszcze odstawiłaś i w ogóle?
No bo już jest mi tak słodko, że już nie mogę. Pewnie to nie jest to, ale...
Czym? No, co to jest? Ty naprawdę coś czujesz? Teraz ja mam takie coś, że...
Tak?
<clears throat> No, dobra, to ja usłyszałam, że jest pomarańczowe.
Teraz ty strzelasz. A ja, że kolowy.
O kurde, myślisz, że aż taka magia? Ty no trochę wali kolą.
No.
Dobra, trochę bliżej jest Agata, bo to jest,
O!
Pepsi?
często się dodaje, to jest częsty dodatek do coli, a mianowicie to jest limonka.
Co?
Żadna z nas nie była blisko.
Nie ma tam żadnej limonki.
No to w ogóle nie...
Oszukali nas.
Jak ja postawiłam pomarańcze, to jest cytrus jest bliżej niż kola.
No.
Co ty?
No ale wiesz, chodzi mi o to, że jak kola, no to z limonką zazwyczaj jest podawana, nie?
Kocham! Ej, miałam takie zaraz cytrusowo. Też mi pachniało cytrusowo, co ja obstawiam? Nie smakował tak jak powinien, ale wyczuwałam w nim nuty cytrusów.
Nie ma tam nic takiego.
Czyli pół punkta można dać Agnieszce.
Tak, można.
Ja bym tak w tym spodzie poczułam rzeczywiście, coś jak zjesz, to on jest taki...
Dajmy jej.
Wcale się nie jadłam włosów jak koń. Patrzymy?
Musicie też zamknąć oczy, bo niestety środek jest inny.
Mhm. A to jest takie pojedyncze, czy...
Agata, skup się.
To właśnie jest już przedzielone.
Czy... A.
Nie ta strona.
Ty, poczekaj.
Ej.
Bo masz...
To nie ma strony.
A, <laughs> ja myślę...
Nie ma strony, bo już było przedzielone wtedy.
A!
A ja językiem sprawdzałam każdą stronę.
Ja to samo.
Ja to nie ma strony.
No. Ej, on jest kwadratowy.
Mm. Mhm.
Ale jazda.
Nic nie wiem tu.
To się jakoś ciągnie bardzo?
Smakuje. <laughs>
<laughs> O!
Au, ale się ugryzłam. <laughs> Wow.
O! Ej, ale to jest dziwne.
Mhm. Mm.
Bardzo miękki.
Aha.
Hmm. Mi się tylko jedno nasuwa.
Kurde. Mi też. Ale nie wiem, czy to będzie to.
No ja chyba... Ma, no ma, mam tylko... Mm, no, no, no ja chyba też, no.
Ja mam jeden strzał. Strzelam, że jest to karmel.
Przypominam, że każdy Snickers ma karmel, więc to jest tak bez sensu odpowiedź.
A.
Ja miałam takie...
<laughs> Zastanów się jeszcze raz.
To jest pianka z karmelu?
Agata, ja wiem, że, że ty wiesz.
Wiesz, że ja wiem?
Um, użyj swojej y, głowy, błagam.
Użyj swojego mózgu!
Ty, ale ja nie wiem.
O.
Myślałam, że wiem, ale ja...
Boże, myślałam, że to będzie łatwiejsze. Czuję się jak w szkole na jakimś egzaminie.
Ty poczekaj, bo teraz ja nie wiem.
Agata, jesteś bardzo inteligentną dziewczyną.
No dobra.
Ja wiem, że dasz radę.
Ty jak w szkole rzeczywiście.
<laughs> Jak w szkole, no.
Jesteś bardzo inteligentna, tylko leniwa. A zamknij oczy, bo chcę jeszcze raz spróbować.
Go...
Dziewczyny, no naprawdę.
A chcesz to spróbować mojego?
Daj. Wiesz gdzie?
<laughs> Gdzie ty masz?
Myślałam, że mi dasz polizać.
No karmel.
No karmel! Mm.
Dobra, to ja obstawię coś innego.
Niż karmel?
Tak, na pewno. Kurde, jak to chcę powiedzieć, to mi...
Nie możesz mi podpowiadać. Ale jak ty powiesz, to ja nie będę wiedziała co to, więc możesz powiedzieć, bo ja i tak nie wiem. Najwyżej dostanę z pół punktu.
Najgorsze jest to, że w mojej głowie mam takie, dobra, to ma sens. Chcę to powiedzieć, mam takie, nie, no to głupie.
To głupie?
No chciałam powiedzieć, że taka, taki czekoladowy, że podwójna czekolada, że on jest czekoladowy po prostu.
Bo, bo on ma tam piankę jakąś taką ciągnącą w środku.
<laughs> Dobra, bo on jest, on jest bardziej miękki, no, tak jak był... O, brownie!
On taki nie...
O, brownie! Dobra, obstawiam brownie.
Brownie?
Jakiś taki, no, że czekolada...
Snickers brownie?
No, a co?
Snickers snickersowy. Może to jest incepcja, bo to jest Snickers w Snickersie.
Dobra, zero punkta zaraz dostaniesz. Dobra, poprosimy pokazać, co to za Snickers.
Załamujesz mnie, Agata.
Ale nie, serio, Walku, Walku, Vancouver? Walkover? Walkowerem?
No tak, no bo ja nie wiem.
No.
Nie.
Ba, brownie!
Bo to jest brownie, dlatego powiedziałam, że mnie załamujesz i że daję ci jeszcze jedną szansę, bo na pewno wiesz.
A, bo ty robisz brownie najlepsze.
Robię.
Ej, dobra, ale mi to brownie wpadło na samym końcu.
Ale to w ogóle nie smakowało brownie.
W środku ma, no, brownie.
Dlatego nie chciałam ten...
Faktycznie. I nawet tam ma kawałki jeszcze.
O. Ty, ale ja na początku miałam takie, że mi to smakuje po prostu czekoladą, ale było miękkie i wtedy miałam takie, kurde, no, no, to chyba
O, ale miękkie, no. Ale to się ciągnęło. To ten karmel się ciągnął?
Karmel tam, no.
tak, no on taki bardzo miękki, ale powiem szczerze, że bardzo dobry. I squares, czyli dobrze czułyśmy, że to były, no, i bo brownie się kroi, o, ale oni to wykminili, bo brownie się kroi w takie te,
Squares, kwadraty. Eee, no kroi się w kwadraty. No to było czekoladowo. No ale to było czekoladowe i było karmelowe.
no, ale jazda.
Nie spodziewałam się tego.
No dobra, szczerze mnie to też zaskoczyło, bo bardzo długo nie wiedziałam co i powiedziałam, że czekoladowy.
Czyli jestem ułomna w snickersach.
Nie, bo dwie pierwsze rundy byłaś on fire.
A mamy ile już? Siedem?
Ale jeszcze masz szansę. Czy my patrzymy teraz?
Wydaje mi się, że tak.
Ja to zrzucam wszystko na to, że popatrzyłam sobie dzisiaj język. Ale pachnie.
Wow! No, ładnie.
Ale ładnie. Ładnie pachnie. Trochę jak ta truskawka wcześniej.
Mhm.
Ten mi smakuje truskawką.
Chyba... No, właśnie mi też. O, mi na maksa smakuje truskawką. Nie pomyliłaś tych opakowań na pewno? Dobra.
Już wiesz?
Ja chyba mam, no. Ale to jest taki strzał trochę...
Z dupy?
<laughs> Już coś już dupy? Ale czasami takie...
No to ja też chyba.
Tak?
Mhm.
O, dobra. Ty chcesz pierwsza, czy...
Mogę. Ja obstawiam, że on jest poziomkowy.
Ja obstawiam malinę.
Jest na opakowaniu truskawka i nie wiem, to jest możliwe, że jakiś deser.
Berry Whip, czyli to jest jakby ta bita śmietana z truskawką.
Z...
Wow.
No właśnie chciałam powiedzieć, że śmietankowy jakiś.
Truskawka, tak? Ja właśnie śmietanki nie czułam, tylko tą truskawkę. Czyli byłaś bliżej na pewno.
Śmietankowo-poziomkowy.
No.
Truskawką za mało ten, on był taki delikatniejszy, dlatego poziomką mi to smakowało.
Tak, ale czułam właśnie truskawkę na, na maksa, tylko miałam takie niemożliwe, żebyśmy miały to samo.
No właśnie.
Może jakbyśmy wcześniej nie jadły truskawkowo, to bym powiedziała, że truskawka, ale tak, ty jesteś zdecydowanie bliżej.
Ja też bym powiedziała, że truskawka, ale
I tutaj zamknijcie oczy.
O Jezu, ale jestem tak zasłodzona, powiem ci.
ja też.
Ja sobie kubki smakowe przepłukam.
Przepłuczesz? To ja też sobie przepłuczę.
Ten też jest mały.
Tak, to już było przedzielone.
To już było przedzielone.
O Jezu. Czy on jest po terminie?
<laughs> Taki twardy?
<laughs> No. W porównaniu z tym brownie to jest jakieś... Może to jest smak marmuru albo cementu.
Mm. Ojeju.
O Jezu.
Jakiś taki... Mm, no, no dobre.
Albo drewno.
Smak znany, ale...
Hmm.
Hmm.
Myślę, czy to może być tak proste.
Moje kubki smakowe już tak wariują.
Ale czemu jest taki twardy? Ale im więcej go jem, tym mi bardziej smakuje.
Mhm, tak.
Myślisz, że masz?
Tak.
Pierwszy gryz był koszmarny.
No bo było twarde jakieś strasznie.
Dobra, ja mam strzał, ale pewnie to jest taka jedna trzecia tego. Tam coś jeszcze jest, ale nie mogę tego ugryźć. <laughs> A zjadłaś cały?
No właśnie zostawiam sobie dupkę, żeby zobaczyć, jak wygląda.
O, to możesz przykryć, to będziemy mogły oczy otworzyć.
Migdały w ciemnej czekoladzie.
<gasps> O, ja właśnie chciałam powiedzieć po prostu ciemna czekolada. Bo jest mniej słodki.
Mhm.
On był taki, że czułam, że tylko właśnie czemu jest taki twardy.
I twardy.
Ale ja czuję tam fistaszki, więc ja powiem po prostu ciemna czekolada.
Agata odpowiedziała wszystko prawidłowo.
Yeah!
Migdał i ciemna czekolada.
W ciemnej czekoladzie.
Wow!
Wow!
Yeah!
Ej, ale w ogóle to jest jeszcze z mniejszą ilością tego, yy, cukru.
No dlatego był mniej słodki.
A, i on ma... Ło, zobacz, jak on w środku wygląda.
Ale jak ładnie wygląda.
Ale jazda, on był dobry, ale był dziwnie twardy.
Na początku był mega twardy.
Ale dobry.
Mhm.
Almond Dark Chocolate Bar.
Yeah. O nie. No nie.
Mega fajny, ale powiem ci, że ja czułam fistaszki, że po prostu... Ja ci tak nie robiłam.
Wszystko lepiej wiedziałaś.
Ale teraz możesz jej tak zrobić, ponieważ <laughs> Agata, Agata przegrała bardzo, bardzo dużo.
Bo i tak wygrałaś.
Agata ma dwa i pół punkta, a Aga ma pięć i pół.
O, ale to nie tak bardzo, bardzo dużo.
Dzięki. Jesteś dobrą przyjaciółką.
Ale spoko, teraz yy, będziesz miała karę. Twoją karą będzie zjedzenie naraz Tylu cukierków, które są, uwaga, o smaku ostrej, słonej lukrecji, której obie nienawidzimy. Musisz zjeść ich tyle, ile masz mniej punktów, czyli trzy. Trzy lukrecjowe cukierki.
O nie.
To są cukierki specjalne z Finlandii.
Ja bardzo liczyłam na to, że wygram. <laughs>
Uważasz, że jesteś tough enough?
Nie. Oj, to ma trzy aż te płomyki?
Trzy płomyki. Nie wiem, co to oznacza, ale czy będą czarne?
Takie ostre.
Uuu.
O, jak coś już śmierdzi. O nie.
O Jezu, jak nie lubicie żelków lukrecjowych, to to jest jak te żelki lukrecjowe, ale gorzej.
<laughs> Nie. Tylko Dumbledore lubi lukrecję.
I Gabrysia.
Tylko.
Ale napiszcie w komentarzach, jeżeli ktoś lubi. I ty wiesz co najgorsze, że ja też mam ochotę to spróbować.
Naraz muszę to wsadzić sobie do buzi.
Tak, naraz. Ja spróbuję jednego, ale ja będę mogła wypluć, a ty nie.
To jest kara do końca.
Muszę... Czy musisz rozgryźć i dopiero jak już roz...
A, mo a mogę rozgryźć i połknąć szybko?
bo tam w środku coś jest. Nie, ja spróbuję.
Ej, trzy, cztery. O Jezu! O, a! O Boże, jak to wygląda! O Boże! O nie! Dlaczego?
O panie, jakie to jest obrzydliwe! O Jezu, i ty to jesz! A co jest w środku w takim razie, jak to było takie złe?
Nie wiem, bo się boję, czy rozgryźć.
Mnie aż język przy...
No. Obrzydliwo, słono, lukrecjowe.
E, e.
O Jezu. Nie wiem, jak mam się śmiać czy płakać, bo to jest takie obrzydliwe.
To jest tak... O Jezu! Ale powiem ci, że naprawdę jestem w szoku, bo to jest... <laughs> To jest tak obleśne! Przecież to jest jakieś słone i kwaśne i lukrecjowe w jednym. Ja nie wiem, słuchajcie, kto to wymyślił. To jest potwór jakiś. Ale, <laughs> ale ty płaczesz rzeczywiście. Czy my to zaliczamy? Zaliczamy, no.
Mogę wypluć?
Proszę, do mojej plujki. <laughs> Czekaj. To jest...
O Jezu, jakie to jest obrzydliwe! Kto to wymyślił?
Ja nie wiem, o co chodzi, ale to jest jakiś koszmar, bo to w środku ma... To, to ma sól? Wypaliło mi język.
Dostałam zapaści jakieś.
Tu. <laughs> Właśnie widzę.
To jest takie paskudne.
Co tam jest?
O matko, jak mi gorąco się zrobiło. A to nawet nie jest ostre, to jest jakiś tak...
Pepper Candies.
<clears throat> To jest wypalająco słone.
Serio, do, do jakichś kar albo jak chcecie komuś zrobić pranka, to jest idealne, bo jest tak obrzydliwe.
Obrzydliwe strasznie.
Nawet jak ktoś w miarę lubi lukrecję. Wydaje mi się, że to jest too hot to handle.
Nie da się tego przełknąć.
No. Ale jestem usatysfakcjonowana twoją karą. Mam nadzieję, że widzowie też. I dziękuję za udział w odcinku.
No.
Mam nadzieję, że się świetnie bawiłaś.
Już nigdy więcej nie przyjdę.
<laughs> Ile razy już to słyszałam, a wracają. <laughs> Dziękuję pięknie i do zobaczenia. Pa, pa!
Pa!